I ty i ja mamy swoją historię życia. I każda z nas ma i dobre, i trudne doświadczenia z dzieciństwa. Dziś opowiadam o tym, jak nasze doświadczenia z dzieciństwa mogą wpływać na to, kim się stajemy i co my możemy z tym zrobić.
Jak spotkać odpowiedniego mężczyznę i zbudować szczęśliwy związek? Zapraszam Cię na podcast Od samotności do miłości, w którym dzielę się wiedzą i doświadczeniem o relacjach damsko-męskich. Nazywam się Zuza Górska-Kanabus, a ten podcast jest częścią programu transformacyjnego KierunekMałżeństwo. Zaczynamy!
Dziś zacznę od cytatu z książki Jespera Juula, Agresja nowe tabu. I mimo że nie będę dzisiaj mówić o agresji, to te słowa są ważne. Ten cytat brzmi tak. Mimo wszelkich doświadczeń z dzieciństwa, każdy dorosły człowiek ponosi odpowiedzialność za to, kim się stał. I trochę tak jest. Zobacz, że my zwalamy nasze niepowodzenia często na nasze doświadczenia z dzieciństwa, bo ja tak słyszę od Was czasami, no, moi rodzice się rozwiedli, nie miałam taty, albo nigdy nie poznałam taty, albo moi rodzice byli alkoholikami, moi rodzice tamto, moi rodzice siamto, urodziłam się w biednej rodzinie, urodziłam się w bogatej rodzinie. Tysiące powodów, które są waszymi ograniczeniami, są twoimi ograniczeniami. I wiesz co? Tak, twoja historia rodzinna bardzo na ciebie wpływa i tak, ona może ograniczać czy powodować, że masz trudności w zbudowaniu szczęśliwej relacji miłosnej z mężczyzną. I jednocześnie jest to pewna taka przeszkoda, którą możesz pokonać. Ona cię nie determinuje. To nie jest tak, że jeżeli urodziłaś się w rodzinie alkoholików, to na pewno wyjdziesz za alkoholika, albo jeżeli nie doświadczyłaś takiej bezwarunkowej miłości, to się na nią nigdy nie otworzysz. Może ci być trudniej, będzie ci trudniej, ale to wszystko możesz przepracować. Każda z nas startuje z pewnymi kartami. My nie mamy wpływu na to, w jakiej rodzinie się urodziłyśmy, w jakich czasach się urodziłyśmy. Po prostu mierzymy się z rzeczywistością i takim twoim zadaniem jest zobaczyć, jak z tymi kartami, z którymi startuję. A te karty to między innymi właśnie dziedzictwo z domu, ale też twoje talenty, też twoja osobowość, też ta fizyczność, na przykład stan zdrowia, wygląd, pełnosprawność lub niepełnosprawność. Jak z tymi kartami mogę stworzyć najwspanialsze dla mnie życie, też to życie miłosne, bo my ponosimy odpowiedzialność za to, kim się stajemy.
Bo przeszłość była, jest teraz teraźniejszość, żyjesz w tej chwili i w tej chwili masz wybór, masz wpływ na wiele rzeczy. Możesz się koncentrować właśnie na rzeczach, na które nie masz wpływu, na przykład, czy będzie jutro ładna pogoda, albo czy on zadzwoni, albo na rzeczach, na które masz wpływ. I wpływ to jest pierwszy moduł w kursie Jak wybrać odpowiedniego mężczyznę i zbudować trwały związek bez gierek i manipulacji, dlatego że wpływ daje Ci siłę. Jak masz świadomość, na co masz wpływ i w jakich obszarach masz działać, to masz to poczucie sprawstwa. I wracając do tego Twojego doświadczenia dzieciństwa, zachęcam Cię, poświęć teraz 15 minut, usiądź z kartką i wypisz sobie rzeczy, jakieś takie bóle, które masz z domu rodzinnego, pretensje do rodziców, ale też wdzięczność, za co jesteś wdzięczna i o co masz do nich żal, co było dobrego w Twoim dzieciństwie, a co było trudnego albo złego. I weź za te doświadczenia odpowiedzialność. Jeżeli coś było dobrego, to doceń to, ogrzej to w sobie, jakby wypełnij się tym i uciesz się tym dobrem. A jeżeli coś było złego, czy o coś masz żal, to weź za to odpowiedzialność i jakoś to przepracuj. Być może będzie trzeba pójść na terapię, być może wystarczy to po prostu jakoś przeanalizować, może trzeba przemodlić, może będziesz musiała popracować nad przebaczeniem. Nie wiem, co będziesz potrzebowała, bo to twoja indywidualna historia i ty zobaczysz, co możesz z tym zrobić. Ale proszę cię, weź odpowiedzialność, bo to kim jesteś, to ty decydujesz, na to masz właśnie wpływ, to kim się stajesz. I żadne doświadczenia ci nie determinują. Zobacz, nawet jeżeli przeżyłaś jakiś zawód miłosny, to masz w sobie siłę, żeby to przepracować. Ja taki zawód przeżyłam. Naprawdę przez wiele lat ta rana się we mnie jątrzyła, ale wzięłam za nią odpowiedzialność i ona się zasklepiła. Już nie boję się ufać, już jestem bardziej otwarta. Otworzyłam się na miłość i dzięki temu teraz jestem w cudownym małżeństwie. Ty też możesz pójść tą drogą i na końcu niej, czy na końcu w trakcie tej drogi, bo droga to jest całe twoje życie, ale na tej drodze właśnie brania odpowiedzialności za siebie, przebaczania, radzenia sobie jakoś z tymi trudnościami, czy zranieniami, które masz z przeszłości, na tej drodze zaznasz szczęścia, bo szczęście jest procesem, a nie celem. Zatem pamiętaj, mimo wszelkich doświadczeń z dzieciństwa, każdy dorosły człowiek ponosi odpowiedzialność za to, kim się stał. Proszę, weź odpowiedzialność za to, kim się stajesz i każdego dnia stawaj się jeszcze wspanialsza.
Dziękuję, że byłaś dziś ze mną. Możesz do mnie napisać z pytaniem, wątpliwością czy refleksją po odsłuchaniu tego odcinka. Napisz na kontakt@kierunekmalzenstwo.pl. Z chęcią dowiem się, co o tym wszystkim myślisz. A jeżeli uważasz, że te treści są wartościowe, że ten odcinek może komuś pomóc, podziel się nim. Razem uczyńmy ten świat mniej samotnym miejscem.